Cześć, ja jestem Yuno, a przed nami kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Wiedźmin 3. Jest tutaj wyjątkowo przykra sytuacja. O, cukierek się poczęstujemy na pocieszenie. Naprawdę jest mi jej bardzo, bardzo szkoda. O, tutaj możemy coś zobaczyć.
Znowu butelka po formalinie.
Dobra, ją też lepiej wreszcie zobaczmy.
Obrażenia jak u poprzednich ofiar. Nie ma co badać ciała, trzeba gnać do kuternogi.
A no właśnie, to biegnijmy. Może uda nam się coś jeszcze zrobić w tej sprawie. Nie wiem, czy nie byłoby takim całkiem rozsądnym troszeczkę podmedytować, żeby Geralt sobie życie zregenerował. No ale to może szybka podróż jakaś najpierw i dopiero. Jejku, no szkoda, że tak wyszło jak wyszło, ale... Czy ja źle coś pamiętam, że tutaj była ta szybka podróż, czy... No, dobrze pamiętam. Jednak to jeszcze ten moment, w którym mogę swej pamięci zaufać. Wow, Geralt zaraz będzie przeciążony. Dobra, gdzie by tu? Na ryneczek? Myślę, że to będzie dobra decyzja. Aczkolwiek nigdy nic nie wiadomo. Nie wiem, dlaczego powiedziałam to aż z takim entuzjazmem. W końcu... Różnie może być. Trochę się boję, ku czemu ta misja zmierza. To znaczy ona jest taka... Dziwna, mało wiedźmińska, chociaż no... Tak, prawdziwego potwora teraz ścigamy w zasadzie, bo tak jak mówię, ludzie to czasem najgorsze potwory. Dobra, troszeczkę medytacji nie zaszkodzi. Ja mam chyba mały problem, bo mnie chyba zadanie goni, no właśnie, do Eustachego. A, to też nie jest tak daleko. No to dobrze, w sumie wyszło. Jejku, się wystraszyłam, że znowu będę musiała gdzieś nie wiadomo gdzie lecieć. Ale to myślę, że warto zapisać na wypadek, jakbym miała coś spieprzyć. Oj, to ja tak naklikałam za dużo. Jejku, co w tej kuternodze może się dziać? Ja aż się boję, naprawdę.
Tum, tum, tum. Fajna muzyka w tle leci, zupełnie nieadekwatna do klimatu tego, co się dzieje. Albo będzie się działo.
Słodka Anneke. Gdzie ona jest?
Na górze, ale ma ważnego klienta, nie przeszkadzaj!
Klienta.
Dałabym ci zniżkę za te twoje bohaterskie czyny, ale burdel mama, sam wiesz.
Strach się bać. A wyżej?
Płacili i nie bili. Cham.
Tak, wyżej.
Będziesz zajebiście wyglądał.
Ham, kurde, ratuję ich koleżankę z pracy.
Nikt cię nie usłyszy, kurwo, nikt.
Biedna.
Za to ciebie zaraz będzie słychać w całym mieście.
Przeszkadzasz mi znowu, a ja nie lubię, jak mi się przeszkadza.
Ja nie lubię głupoty.
Miałem się zabawić ze słodką Annekę. Sprawić, żeby nie była już taka słodka. Ale mogę wpierw zająć się tobą.
Spróbuj, sukinsynu. Nie dajesz mi wyboru.
No, Geralt, walcz z nim. Ciekawe, czy będzie jeszcze... Pogrzebacz, ale mi... No. Broń. W sumie nie wiem, czy właśnie rozmowa z nim miałaby jakiś sens, ale dziewczynę to uwolnimy.
No, jesteś wolna.
Coś za łatwo poszło, co?
Dziękuję. Dziękuję, gdyby nie wy. On spytał, czy robię wszystko. Powiedziałam, że za dodatkową opłatą i owszem. Wtedy tak się uśmiechnął, że aż mnie ciarki poszły. I uderzył mnie mocno, aż zemdlałam. Jak doszłam do siebie, już mnie związał i grzał pogrzebacz w ogniu.
Spokojnie, już cię nie skrzywdzi. Nikogo nie skrzywdzi.
Mam naprawdę duże wątpliwości, że to coś... Że to no niekoniecznie ten, którego ścigać powinniśmy, że prawdziwy morderca mimo wszystko wciąż jest na wolności. Ale tak, najpierw właśnie pogadamy z Jaskrem, tylko <laughs> właśnie jak znajdę schody i może opchnę kupcowi parę rzeczy. To znaczy kupcowi, no tutaj to akurat pewnie No nie jej raczej. Ty. Chcesz coś kupić ode mnie? Ojej, cóż to za opcja.
Chciałbym...
Dobra, co ja jej mogę sprzedać? To? Serio? Nie, to z kolei mi się może przydać. A nie mam tu jakiejś... Co to jest? Czyste srebro, oka. O, to sprzedajmy. Co to jest? Bogato. Jestem też ciekawa. Chociaż, nie wiem, sprzedaż tego wszystkiego tutaj. No, dobra, tam. Bardzo mnie to jakoś nie odciążyło, ale...
Bywaj.
No i tu wyjście? Tak.
Ludzie! Pomocy!
Dobra. Jakieś widzę zadanko.
Odpierdol się.
Serio? Nie chcesz pomocy? No to nie, to nie, może kiedy indziej.
Znajdźcie go od tylca!
A, no i weź tu komuś człowieku pomóż.
Że też cię straż do miasta wpuściła.
Ach, jacy oni wszyscy mili. Dobra. Też się zastanawiam, komu bym mogła niepotrzebne rzeczy opchnąć.
A to pech.
A, jacy żebracy rozkaszlani. Nieładnie to tak kaszleć na ludzi. Zaraz, o, tutaj możemy może sprzedać coś.
Upadek obyczajów zgniliśmy
Mogę ci coś sprzedać? Halo?
Najlepiej. Proszę się. I bardzo
Towary mnie interesują.
Zobaczmy.
Tak patrzę. Dobra, to mu sprzedajmy. To. Zaraz. A, to możemy sprzedać. A w zasadzie to też. To możemy. Dobra, dobra. To będzie chyba na tyle ze sprzedaży.
Bywaj.
I teraz Chwila dla przyjaciół będzie, tak, jakie to miłe. Rozumiem, że tędy. Tak, cały czas w sumie zaczynam patrzeć bardziej na kropki <laughs> niż na to, co się dzieje na ekranie, ale mi to tam nie przeszkadza. Mam nadzieję, że wam też nie, że to jakoś nie wpływa bardzo na to, jak gram. Co to jest?
Masz jakiś problem?
No okej. Nie, i myślałam, że to jest o wiele bliżej. Biedny dzieciak wyglądało, jakbyśmy ją gonili, tak przez pewien czas. I teraz dobra, wejście jest gdzieś tu. Dobra, na pewno na górze siedzą. Nie, nie tutaj są. Co ja chciałam? Świecę zgarnąć?
Jak? Lepiej, prawda?
Tak.
Załatwiłeś tego, o co prosiłem?
Mhm, po wiedźmińsku.
Dziękuję, Geralt. W imieniu swoim i Priscilli.
Zrobiłem swoje. Teraz twoja kolej, żeby o nią zadbać.
Zadbam. Zobaczysz, wykuruję ją lepiej niż driady z Brokilonu.
Zaczęła już mówić. Miła niespodzianka.
Prawda? Profesor von Gratz mówi, że rany goją się na niej jak na trolu. Niezbyt eleganckie porównanie, zgoda, ale budujące. Może nawet będzie mogła wrócić do śpiewania. Kiedyś. Na razie spróbujemy występów w duecie. Priscilla zagra na lutni, a ja zaśpiewam. Jaskier i Cyraneczka. Brzmi dobrze, nie?
Bardzo dobrze. Powodzenia, Jaskier. Na scenie i poza nią.
No, zadanie zakończone, czyli co? To jednak był... Czyli to jednak był właściwy ten? To aż dziwne, co? Ja chciałam o postaciach troszeczkę poczytać. I jeszcze nam się coś zaktualizowało. Priscilli.
I tak, z zadań to jest teraz najważniejsze. No tak, no tę Skellige trzeba by wyruszyć. To nie. Ale właśnie, miałam jeszcze z Dijkstrą się spotkać. A ze zleceń wcześniej wiem, że jakieś sobie odłożyłam, tylko które to mogło być? A właśnie, coś mi się z tych nie udało. To i tych nie będziemy zaczynać. Dobra, w każdym razie na razie się, tak jak mówiłam, zajmiemy tymi pobocznymi, jak najbardziej dla nas dostępnymi.
Jak mi zmoknie kubraczek, to znów rzemieniem dostanę.
Zaraz. Gdzie mnie te kropki prowadzą? Jakoś dziwacznie. No tutaj. To ja nie wiem, coś... Kręcą się, kręcą bez sensu kompletnie, że... No dobra, no tędy na pewno jakoś przebiegną. <laughs> Mam nadzieję. Trzymajcie za mnie kciuki. O, już się jakoś kropki fajniej zaktualizowały chyba. A może i nie. <laughs> Ojej, no to będzie takie błądzenie z Geraltem, a co tam. Tak na luzaku też można, prawda? Dobra, jakiś ryneczek tu uroczy mamy. Wow, ta wieża wygląda, jakby płonęła. To nie za dobrze chyba, ale co tam. Dobra, warto by zapisać. I tędy? Dobra, głównym wejściem chociaż raz.
Ależ gracja.
Ha, no proszę.
Biały wilk, witaj w Pasiflorze. O, widzę, że mnie nie poznajesz.
Niespecjalnie.
Witaj.
Nie szkodzi, kiedy się ostatnio widzieliśmy, pewnie wyglądałam trochę inaczej.
To było...
Dawno temu przyszliście wtedy z Jaskrem i dwoma niziołkami. <laughs> Ale było śmiechu z tymi malcami. Dotąd to wspominamy.
Przepraszam, ale przyszedłem tu, bo...
Ciszej. Dobrze wiem, po co przyszedłeś.
Czyżby?
Czekają już na ciebie. Tędy.
Idź tędy, na górę.
Ale jabłuszko sobie tylko wezmę niczym królewna Śnieżka.
Ja to zostałam stworzona do miłości.
O Jezu. Nie, ja podziękuję.
Wiedźmin Geralt?
Już coś się czepia, tak?
Geralt, jesteś.
Nie inaczej.
Mogłeś wybrać bardziej ustronne miejsce na rozmowę o zamachu.
<laughs>
Wszyscy tak o nim myślą, więc nie ma się czego bać. Poza tym wiesz, to miejsce z tradycjami. Mówią, że to właśnie tutaj Falka planowała zamach na króla Wridanka i wszczęcie rebelii.
Porównujesz się z Falką? Chyba nikt nie wpisał się w historię Redanii bardziej krwawo niż ona.
Jej rewolta zmieniła bieg historii i to nas łączy. Ale jeśli chodzi o przelewanie krwi, planujemy upuścić jej tylko Radowidowi. Cieszę się, że chcesz wziąć w tym udział. Przyznam, że nie byłem pewien, czy się zjawisz.
No.
Myślałem o tym, co powiedziałeś, że dopóki Radowid żyje, Triss i Yennefer nigdy nie będą bezpieczne.
Żebyś wiedział. No dobrze, że się rozumiemy. W takim razie przejdźmy do rzeczy. Zdaje się, że mojego wspólnika już znasz.
Roche? Ty tutaj?
Emerytowani szpiedzy muszą się wspierać.
Kiedyś broniłeś króla. Teraz mieszasz się w zamach na innego?
Nie jestem z tego dumny, ale rozpatrywałem wiele możliwości i nie znalazłem lepszej. Radowid wiele razy udowodnił, że w głowie mu tylko własne interesy. Kiedy Kaedwen poprosiło go o pomoc, najechał na nie. Kiedy ja błagałem o wsparcie dla Wyzimy, odprawił mnie z kwitkiem. Teraz wojna wchodzi w decydującą fazę i musimy działać szybko. Nie mam już złudzeń. Martwy Radowid to wolna Temeria.
No właśnie.
Dobra, a czego chcecie ode mnie?
Jeden z naszych pojechał się spotkać z informatorem i nie wrócił. Od tego, czego się dowiedział, zależy powodzenie całego planu. Musimy go znaleźć, a nie ma w okolicy lepszego tropiciela niż ty.
Nie musisz mnie brać pod włos, Roche. Macie jakieś wskazówki? Wiadomo, gdzie ten wasz wspólnik był widziany ostatnio?
Podróżował pod przykrywką obwoźnego szewca. Musiał przejeżdżać przez Pontar, najpewniej przez redański posterunek. Mamy tam swojego człowieka. On powinien wiedzieć więcej. Nazywa się Gregor.
Dobra, zerkniemy, co to za człowiek.
Dobra, pogadam z Gregorem.
Dzięki. Postaraj się nie rzucać w oczy, o ile to możliwe. I pamiętaj, że od powodzenia twojej misji może zależeć przyszłość wojny, a więc Temerii i całej północy.
Wiem, spróbuję tego nie spieprzyć. Do zobaczenia.
Liczymy na ciebie, Geralt. Nikt cię nie widział, jak wchodziłeś?
Tylko Madame Serenity i twój przydupa.
Jeszcze zobaczymy.
A na ulicy?
Książki tylko. Kogo by one obchodziły? O, chciałam coś z wiadra zgarnąć, ale mi się nie udało.
Jest.
Ach, teraz do łącznika lecimy.
Tego długo
Możemy zagadać?
Au, wilczku!
No okej. Krowie mleko. Nie chcę. A ty coś powiesz?
Nie za stary jesteś, aby na amory?
No serio? Kurde, co mi się dostało? Ach, idźcie wy. <laughs> Ojej, dobra, trochę daleko byłoby tak pieszo chyba biec. To zobaczymy, może jakaś szybka podróż nam w tym pomoże. I no jakaś tam się znajdzie w pobliżu. Chociaż może powinnam tak naprawdę pomyśleć najpierw trochę o naprawie ekwipunku, ale ja już mam to do siebie, że jak gram, to nie myślę, haha. I co, ktoś mi zabroni? Nie, no właśnie, dopóki żyję, to <laughs> to jest okej. Ojej, dziwnie jakoś Geralt, tu sobie zeskoczyliśmy, co? Dobra, przebiegniemy tędy. Łódki są pod mostem? Dziwne miejsce. O, krzaczor. Dobra, to ty jesteś tym...
Szukam Gregora.
To znalazłem. Ktoś ty.
Jezu, jaki niegadatliwy, co?
Geralt z Rivii. Przysyła mnie Dijkstra.
Spodziewałem się kogoś od niego. Odejdźmy stąd kawałek.
Jaka kultura, hełm zdjął nawet.
Ładnie sobie przystroiliście posterunek.
Na polecenie samego króla, miłościwie nam panującego.
Czym zawinili?
Ten z prawej był guślarzem w pobliskiej wiosce. Źle komuś doradził i ludzie na niego donieśli.
Ej, mam nadzieję, że to nie jest ten od kurzej łapek.
A tego z lewej nie lubił sąsiad i oskarżył go o czary.
Od kurzych łapek.
Więc to wina ludzkiej zawiści, nie Radowida.
No.
A myślisz, że kto ustanowił prawo, które zezwala kogoś powiesić z takiego powodu?
No i ludzie potem próbują no, wykorzystywać takie rzeczy.
Czemu służysz królowi, którego nie szanujesz?
A co mam robić? Urodziłem się Redańczykiem, przecież nie zdezerteruję. Poza tym wstąpiłem do armii, jak na tronie siedział Wizimir. To był dobry król, mądry i sprawiedliwy.
Radowid to co innego. Jemu w głowie tylko wojna. A ja nie chcę, żeby Redania kiedyś tak wyglądała.
No, w sumie argumenty niezłe.
Do rzeczy. Pewnie wiesz, po co tu jestem.
Domyślam się, że chodzi o naszego zaprzyjaźnionego szewca. Przejeżdżał tędy, ale nie wrócił. Wczoraj patrol doniósł, że niedaleko od drogi stoi porzucony wóz, ale nie mogłem się stąd wyrwać, żeby sprawdzić, czy to jego.
Dzięki, to mi wystarczy. Bywaj.
Zaczekaj. Masz glejt przejazdowy? Bez niego cię nie przepuszczą.
Mam.
No dobra, to powodzenia.
Dzięki, bywaj.
Jak nagle wszyscy się troszczą, czy mamy odpowiedni glejt, co? A, dobra, rozumiem, że się głupio władowałam. Nie wiadomo po co do wody. Zamiast na most.
Zaraz się zatrujesz. Trzymać mi tam stanie.
Zaraz tędy wejdę, prawda? Mhm. No i tędy przejdę, skoro mam glejt. Haha, a wy sobie stójcie. Pięknie. W sumie szkoda mi tych ludzi wszystkich, no ale co ja, jeden wiedźmin, mogę uczynić? A to ten, który glejty próbuje opchnąć? Pewnie tak, więc nam to już ani trochę nie jest potrzebne. Tutaj trzeba będzie zacząć poszukiwania, co? Naszym wilczym węchem. Albo raczej wzrokiem. A nie wiem, po co to wziąłem.
Dziwne. Wóz nie wygląda na uszkodzony. Rozejrzę się, może coś znajdę. Ślady szarpaniny. Ktoś dał komuś po gębie.
I coś mnie atakuje.
Po ziemi.
Pięknie, wilk. Jeden? Nie. Ale obstawiam, że to nie wilki napadły na ten wóz.
No, ile mam czekać?
Chodź, wilczku. Dobra. Ojej, co ty, Geralt, podnosisz? Ciekawa jestem, czy może mu się różne takie coś zepsuć w ekwipunku. Wiecie co, myślę?
But? Coś mi mówi, że jestem na właściwym tropie.
Tak, że zaraz trzeba by kończyć odcinek. O, jeszcze coś.
Ciekawe, gdzie jest właściciel tego buta.
Coś dużo tych butów.
But?
Co?
Coś mi mówi, że jestem na właściwym tropie.
Tak, ale to dziwne, że oni tak buty gubili.
Ciekawe, gdzie jest właściciel tego buta.
Dobra, idziemy po butach. Dziwnie dosyć.
But? Coś mi mówi, że jestem na właściwym tropie.
Ale to jest dziwne. Tam widzę coś kolejnego chyba. Tam w sensie. O tu.
Ciekawe, gdzie jest właściciel tego buta.
Ej, no to jest naprawdę dziwne. I chyba to jest też równie dziwny, ciekawy moment na koniec odcinka. Mam nadzieję, że ten Wam się podobał. Trzymajcie się, cześć.